Trzy rozwiązania bólu głowy, nic więcej. Nie jestem lekarzem, jeżeli masz poważne bóle głowy, najlepiej skonsultować się z lekarzem. I teraz temat trzy rozwiązania bólu głowy, nic więcej. Te trzy rozwiązania na ból głowy znajdziesz w opisie pod tym filmikiem, link usunięcie bólu głowy. Pierwsze rozwiązanie: usunięcie bólu głowy za 10 minut. Drugie rozwiązanie: usunięcie bólu za 5 minut, gdzie usuniesz ból głowy nie tylko dla siebie, a także dla wszystkich swoich znajomych na różnych dystansach. I trzecie, automatyczne usunięcie bólu głowy. Oczywiście możesz porównać te rozwiązania, wybrać najefektywniejsze. Także jeżeli nie możesz wybrać najefektywniejsze, możesz wybrać czwarte rozwiązanie, usunięcie bólu głowy all inclusive, gdzie po prostu zebrane wszystkie te trzy rozwiązania, żeby działać kompleksowo i usuwać kompleksowo ból głowy. <clears throat> I co mogę jeszcze Ci zaproponować? Nic więcej Ci nie mogę zaproponować, dlatego że mam tylko te trzy rozwiązania i nie planuję rozwijać po prostu ten temat bólu głowy, jakieś robić konsultacje, dlatego że nie jestem lekarzem i po prostu nie ma sensu robić jakiejś konsultacji. Nie, no, dlatego że po prostu nie jestem lekarzem. I te rozwiązania po prostu są najefektywniejszymi, o których teraz wiem. I dlaczego zrobiłem ten kanał i te rozwiązania, tą stronę usunięcia bólu głowy, tak żeby mogłeś usuwać ból głowy dla siebie, dla swoich znajomych na różnych dystansach. Za 5 minut szybko. Także automatycznie, żeby mogłeś usuwać ból głowy, tak żeby po prostu wszystko dla ciebie usunąć ból głowy jak najszybciej i jak najefektywniej.